Dobra, słuchaj, w tym momencie wskaż mi, które według ciebie jest prawdziwe, a które jest nieprawdziwe. Jest na przykład tortem albo rysunkiem.
Z lewej strony jest nieprawdziwe, z prawej strony jest prawdziwe.
Z... Okej, przekonajmy się w takim razie. Zobaczmy, czy trafiłaś. I uwaga, trzy, dwa i...
Aha, o, o.
O! To są wydrukowane fryty!
Dobra, czyli pomyliłam się.
O!
O, ej, no, powiem ci całkiem całkiem.
Widzisz, widzisz? A mówiłaś, że o, to będzie za łatwe, to będzie za łatwe. Właśnie, widzowie, dzisiaj będziemy robić takie rzeczy. Witamy na naszym kanale. Zostawcie suba.
I napiszę w komentarzu, czy zgadliście, które jest prawdziwe.
Odklejona <laughs> jesteś dzisiaj.
No to co mają napisać?
Robimy odcinek interaktywny, niech widzowie oglądają z nami i piszą. I na przykład napisze, napiszcie teraz fryty i na przykład lewo, prawo, albo coś takiego. I my będziemy też zgadywać z wami.
My na pewno to przeczytamy.
My na pewno będziemy czytać.
Każdy komentarz do końca.
Dobra, już przestań im tak robić.
Dobra, oglądamy.
Let's go. Dobra, zgadujemy w takim razie. I tutaj fajnie, bo chłop pokazuje.
A to co chłop pokazuje jak...
On to ręcznie narysował wszystko.
Aha! Ej, ja myślałam, że to było wydrukowane.
W ogóle właśnie, widzowie, pamiętajcie o lajku, o subie. Sub jest bardzo istotny, bo fajne rzeczy sobie wrzucamy i se oglądamy i co? I gówno, i bardzo fajnie, polecam serdecznie. Fajne fryty.
Sunia.
Spot the, o kurde, pizzę. Dobra, stop.
Z prawej strony jest prawdziwa.
Z prawej strony jest prawdziwa.
Tak.
Ta jest...
Widać tutaj cienie na rysunku.
Mm, tutaj widać cień.
Tak. No, dawaj.
No, też mi się wydaje, że tu jest cień. Wy też, widzowie, zgadnijcie w komentarzu. I to jest prawdziwa pizza rzeczywiście, a tamta jest narysowana.
O. Narysowana. I te cienie są takie, takie smooth, te takie żółte, nie?
Tak, ale chłop jak to robi w ogóle, nie?
A.
Albo laska, nie wiadomo, to jest chyba, nie mam pojęcia, nie interesuje mnie to, ale niesamowite, że ktoś tak potrafi ładnie to zrobić, nie? To jest w ogóle niesamowite. Dobra, stop!
No z lewej, z prawej są prawdziwe.
Z prawej są prawdziwe.
Tak.
No mi się też wydaje, że z prawej mogą być prawdziwe. Bo tutaj na, po lewo są zbyt ładne.
No.
No. O, dobra, ale jaki to jest...
O. No. Po frytkach już wiedzieliśmy, jak mniej więcej jak odróżnić, no.
No, no. Właśnie im dalej brniemy w ten odcinek, tym bardziej czujni się stajemy.
Jesteśmy świadomi.
To jest dobre, to jest dobra cecha, widzowie, to jest...
Tak jak w toksycznych ludziach, jeśli spotykasz coraz więcej toksycznych ludzi, to potem potrafisz ich odróżnić.
<laughs> Ta, co nawiązuje do odcinka fagata. O, fagata.
Obejrzyjcie poprzedni odcinek.
Dobrze. I tak, i patrz, tutaj masz tak i dobra. Pop-tarts, w ogóle to jest takie dobre.
A to nie wiem, co jest które. Lewe jest chyba prawdziwe.
Kurde, mi się wydaje, że prawe jest prawdziwe. Ty lewe, ja prawe, tak?
No.
Przecież może być lewe prawdziwe, rzeczywiście. A dobra, ja prawe. Oj, dobra, zgadłaś.
Ajajaj.
Ale ładnie to jest zrobione, kurde. No, a tarcik jest dobry. To jest takie, mm.
Co to jest w ogóle?
Kurczę, to jest...
Jest chyba w Polsce taka kanapka z ciastkiem.
A mam to nawet, mam te poptarty.
Serio?
Tam mam yy, w tym, w tej kanciapie w ogóle, bo tam jest taka kanciapa.
O. Filip ma tajną skrytkę ze słodyczami, jakby ktoś pytał.
Tak, których nie jem, bo nie jem cukru od trzech miesięcy, więc jakby ktoś chciał, to napiszcie w komentarzu.
Chętnie oddam.
Giveaway na słodycze.
Giveaway na słodycze. Patrz. Kurde, no to jest... To było łatwe akurat do zrobienia, ale no mimo wszystko, nie?
No.
Okej.
<laughs> Jeszcze nie rysuję całego, tylko taki fragmencik.
Cyk. No, tylko taki fragmencik tego. Pod kadr, pod kadr, elo. O, Reese's.
O!
Ej, kurde.
Nie no, z prawej wygląda jak namalowane. Z lewej, z lewej jest na prawdziwe.
Z prawej fake. Ale teraz tak. Co jeśli są dwa fejkowe?
Tak, są dwa fejkowe. Środkowa i prawa jest fejkowe.
Tak?
No, dawaj.
Mi się wydaje, że to jest prawdziwe po środku.
No zobaczymy.
Środek jest prawdziwy, Imo. Mówiłem!
O!
Mówiłem! Pomyliłaś się.
Okej, okej.
Let's go!
Nie, bo ty powiedziałeś, że środkowy jest prawdziwy.
A ty powiedziałeś, że lewe jest prawdziwe.
No, czyli oboje mieliśmy rację.
Dobra, zajebiście. No, dobrze, że przybiłaś, bo by było, że się bije czy coś. A wcale tak nie jest.
Nie.
Czemu brzmimy, jakbyśmy nie mówili naprawdę?
No i elegancko.
Cyk. No i elegancko, bardzo fajnie. Podoba mi się to. E, I co?
Ale mam muzyczkę spokojną. Ja bym <laughs> chciała, żeby to był jakiś du, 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 house trap.
No. Du, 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 du.
Zawsze w takich filmach jest jakiś house trap.
U.
O, nie no, z, z lewej prawdziwe.
Nie.
Tak, z lewej jest prawdziwe.
Prawe jest prawdziwe, Imo.
Nie no, zobacz na cień, Filip, skup się.
To jest szyba. W sensie szyba. Szkło.
No to dawaj, no.
Na prawo jest prawdziwe, Imo.
Nie. Nawet teraz to widać. Aaaa.
Kurde.
A ty słaby, ty chyba nie masz trójwymiarowego wzroku.
Ale co ty gadasz w ogóle? Jakby na równi jest chyba z tego co wiem. A ty jakieś farmazony gadasz.
Nie, już dwa są dla mnie punkty na plus.
No to ty liczysz sobie.
No.
Niesamowita jesteś, naprawdę. Jesteś niemożliwa. To jest, nie wiem, ona jakieś kompetytywy, kompetytywy jakieś tutaj.
Dobra, zobaczymy, zobaczymy przy kolejnym. <laughs> O.
A, no i co? I co teraz, cwaniaczku?
Pod spodem jest prawdziwe.
Tak, to jest fake, tutaj widać.
<laughs> Teraz Filip głosuje tak jak ja.
No nie, no bo widziałem od początku.
Dobrze.
Co to ma być w ogóle to oszczerstwo? No, no kurde, nie trzymajcie w niepewności.
Szybko.
Halo!
To jest prawdziwe. Aaaa!
Zniszczę osobę, która robi te filmy. Przysięgam, zniszczę ją. Dobra, już mi się pomieszało wszystko. Co? A! Ale mindfuck zrobiony. To, to, to tak, czyli mówiliśmy, że to jest nieprawdziwe.
Tak.
Ale jak otworzył, otworzyła ta osoba, to miałem takie, kurde, ej, to jest prawdziwe chyba. No i dzień dobry, ale jaki donacik ładny.
Mniam.
Fajny, fajny. Co, i rysuję.
Dobra, nie interesuje mnie to. Idziemy dalej.
Ta?
Tak.
A co jeśli kogoś interesuje?
To se może wejść na kanał tej baby. Co jest następne?
O, więcej rzeczy.
Co jest?
Co? A to są takie te...
A, dobra.
Dobra, weź.
Kolejny odcinek dawaj. Fu.
A.
Ale jak to fajnie wygląda w ogóle.
No.
Ja chcę obejrzeć, ja chcę, ja chcę to zobaczyć, bo tu już nie mamy do zgadywania, ale... Ale fajnie to wygląda. Jaszczurka. I co z tą jaszczurką? I to jest prawdziwa jaszczurka, o kurde, a tu? Oho, okej. Czyli tu już są takie przyspieszone i żeby subskrybować.
I chłop bierze.
Co jest? Jaki to jest kerst? Co? Co jest w ogóle?
Ja.
Jak to ryjebanie teraz? O, gra, którą lubisz, widzisz?
Ale zajebiste.
O, są ze Star Warsów.
Nie no, lubię takich ludzi. Nie marnują tlenu na tej planecie, tylko są pożyteczni.
Coke.
W przeciwieństwie do niektórych.
Do niektórych. To prawda. Ej, nie no, to jest... Ja chcę jeszcze parę zobaczyć. Nie, dobra, to... Ładnie to wyglądało, ale... No i co? O kurde.
Uuu, brutalnie. Ej, tu nie widziałam trawy.
Co? Nie zwróciłem uwagi. Nie no, tu widać było. Ludzik.
Luda.
Lo lodzik ekipy?
Lo, ale fajne.
Kurde, co jest? Z do...
Dobra, zatrzym... O.
Ta jest, bo się ruszyły.
No.
Która jest nieprawdziwa? Nie mam pojęcia.
Ta z lewej na dole jest narysowana.
To jest narysowane. Albo to, no rzeczywiście. Ale ja...
Z lewej na dole jest na... To.
A to?
No, dawaj.
A to ja uważam, że to albo to, te dwa.
Dobra.
To jest dobra. Aha, czyli to... Kurde, miałeś rację.
Tak? Tam to było narysowane?
No.
O.
Które?
No tu widać.
To jest narysowane.
No. <laughs> Dinozaur! Wow.
Niesamowite to jest. No, zajebiście. No i tutaj macie autora. Dziękujemy za obejrzenie i co?
Howard. Pozdrawiamy Howarda.
Pozdrawiamy Howard. Do widzenia.
Pa!
Nie.